Cześć, witajcie. Dzisiaj zaprezentuję wam grę Tribes Ascend. Razem z koleżanką, ale jej nie będzie słychać. <clears throat> Jej słychać nie będzie. Dobrze. Dobrze, ja biorę Team Deathmatch. W tej grze wcielamy się w postać robota. Idziemy do drużyny diamentowych albo czerwonych. Ja polecam czerwonych, bo ta drużyna jest fajna. I w ogóle powiem wam, jakie są tutaj klasy. Przepraszam, ale tutaj będzie się długo ładowało, bo ta gra po prostu mi się długo ładuje, ale lagów nie mam. Mhm. Moja koleżanka do mnie na Skype'ie teraz mówi, ale to tam te echy było do niej, wiem. O, dobrze. Już teraz mi się naładowało. O, dobrze, ja idę do czerwonych. I tutaj są tak. Nie wiem, jak tutaj po polsku się czyta, ale jest taka klasa Pathfinder, czy coś takiego. Tutaj jest Sentinel, czyli snajper. Tutaj Infiltrator. Nie wiem, jakie ona ma bronie i tak dalej. Soldier, żołnierz. Ma karabin i taką, jakby można powiedzieć, wyrzutnię rakiet. Technika mamy. Jego pierwsza broń to złoty karabin, a jego druga broń to złota taka broń, która naprawia na przykład generator, no różne maszyny. Raider, nie wiem. Juggernaut, potężny, dużo, dużo życia, potężny, trudno się gra nim. I tych dwóch klas na dole też nie znam. Ja biorę technika. I jak widzicie, mam tutaj złoty karabin. Jestem technikiem. Tutaj jest ta broń lecząca różne maszyny. Tego nie uleczę, ale mogę wam pokazać, jak to działa. Podchodzicie do jakiejś maszyny, jak jest zepsuta, przytrzymujecie lewy przycisk myszy. I te zero, co tutaj widzicie, takie na czerwono jest w broni, no to jak jest całkowicie zepsute, to tam pisze 0. I jak naprawicie całkowicie ten sprzęt, który jest zepsuty, to będzie pisało 100. O, właśnie ta maszyna to jest taka osłona przed pociskami wroga. Jak ona się zepsuje, podchodzimy i naprawiamy ją. Dobrze. A teraz ła!
I jeszcze jedna ciekawostka. W tej grze można tak zwanie surfować. Z górki jak jesteście, przytrzymuję. Zobaczcie, ja idę tak wolno, nie? A przytrzymam spację, czyli guzik surfu. Zobaczcie, jak będę szybko zjeżdżał po tej górce. Widzicie? A jak przytrzymacie prawy przycisk myszki, o, to jest moja koleżanka, przytrzymacie prawy przycisk myszki, latacie. To jest jetpack. Jetpack jest na plecach. Moja koleżanka woła pomocy, już jej. No, zabili ją, ale. O, to jest właśnie Juggernaut mnie atakuje. O, ten tutaj to Juggernaut.
Ja ci idę wodę puszczać.
No. A tutaj wcielamy się w postać robota. Za pomocy standardowo przyciska F możemy rzucić granat. Przyciskiem E możemy zaciąć kogoś pazurami albo mieczem. I jeszcze co by tutaj dodać. Ta gra jest dosyć trudna dla takich początkujących graczy, wiecie? Ale to nic takiego strasznego w tym, bo tutaj liczą się tylko zabicia. Nie liczą się tutaj ani różne tak zwane deady, czyli jak my umieramy, no to jest jeden dead, jak raz umrzeliśmy, jak raz, no dobrze, jak ja raz umrę, to mam jednego deada tak zwanego. Deady się nie liczą. Tutaj się liczą kille, czyli zabicia kogoś. Zabiję jednego wroga, mam jednego killa. No dobrze, teraz o właśnie pomogę koleżance. <laughs> Moja koleżanka zawołała fuck, coś tam, coś tam, shit. O, zabiłem go. Surfujemy, idę po amunicję. No dobra. No i tutaj w Team Deathmatch chodzi o to, żeby po prostu eliminować wrogów. Jeszcze jest tryb Capture the Flag. Tam trzeba zdobyć flagę wroga. I tam jest jeszcze jeden tryb arena i tak dalej. Nie chcę mi się tłumaczyć. Powiem wam o Capture the Flag i Team Deathmatch. Ja gram teraz na Team Deathmatch. A właśnie, jest jedna też właśnie druga ciekawostka.
Na Capture the Flag można kupować, tak, skutery. Można kupować skutery, takie statki latające, jednoosobowe, czołg dwuosobowy i no i skuter też jest dwuosobowy. No dobra, no i <clears throat> jak już mówiłem, Capture the Flag. Przejmujesz flagę wroga. A teraz tutaj wam zaprezentuję mój gameplay. Moja koleżanka mówi, że ona myślała, że Juggernaut ją zabił, ale to naprawdę Soldier. Można się pomylić, można się pomylić, mówię wam. I nie radzę w tej grze opracowywać różnej strategii i tak dalej, bo to jest nieprzydatne. Tu chodzi o to, żeby biegać, latać, surfować, strzelać i przetrwać. Dobra, to na tyle, dziękuję.